Nie.
Ciekawe, czy ja ten.
Nie,
Ja zrobię.
Mogę Nikola?
Ciekawe, czy zrobię tego. Muscle upa. Chodź.
No.
Obetnij się po schodem.
Ja muszę być niższa.
Witam Państwa serdecznie po raz kolejny. Rozpoczynamy teraz mini turniej dla początkujących pickleballa.
Ale to jest prędkość.
Osoby, które chciałyby się zgłosić do tego
Tak?
Ale to jest prędkość.
turnieju, w tej chwili zapraszamy, bo za pięć minut zaczyna się turniej.
Wait, to była rozgrzewka.
Jest bardzo dużo fajnych nagród.
Można pompowali dmuchanie.
Wszyscy, którzy są na turnieju podstawowym, pierwszy raz trzymają rakiety w rękach, także to jest turniej dla każdego.
Jej, możesz iść. Nie masz ochoty.
Dziękuję.
Jest, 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 dawaj, jest, brawo! Super, ciężko to.
Żeby się wciągnąć.
Otwórz Radi. Dawaj.
A więc tych, moi drodzy, którzy poczuli się troszeczkę pewniej, zapraszamy do udziału w turnieju w pickleballa. A już za moment będziemy tutaj wszyscy przed sceną, moi drodzy, będziemy wspólnie
Wyślizałam się, bo to sukienka jest, tuniczka, spodenki.
Nicole, ty tak, tak, tak też?
tańczyć Pauliną Jakubczyk.
To chodź niżej, następny poziom.
You want to eat?
Zaczniemy wszyscy po kolei. Ty, mama. Zobaczymy, kiedy kto odpadnie. Ja. Brawo! Teraz mama.
Teraz ja.
Dobra, teraz Julia.
Ale co wy chcecie?
Na, no, na tricepsy wstań. Brawo! Teraz ty, mama. Super. Dobrze. Teraz chodźcie na następny poziom. Przepuścisz nas na chwilę?
Tak, tak. Nicole pierwsza. A teraz ty, Kamil.
Nie, Nikola. No ja jeszcze?
No właśnie, tata. Tak.
No dobra. Dobra.
Tata, przesuniesz się? Tata to nawet nie skoczy.
Kto to da radę z Natalią? Jest, zaliczone.
Nicole, teraz ty.
Nagrywam.
To leć.
Moi drodzy, powolutku również zbierają się zespoły na rozgrywki w piłkę nożną.
Dawaj, Nikola. Nie, nie bierz rozpędu, z miejsca. Spod tego.
Zapraszamy, będą cztery zespoły.
Jest, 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 dawaj, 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 dawaj.
Po sześciu zawodników plus rezerwa, tak więc, moi drodzy, mamy gdzie obsadzać.
Dawaj, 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 dawaj. Jest, brawo! Woohoo!
Zapraszamy serdecznie.
Mama, leć. Brawo, Julia, jest siła.
Mama.
Trzymaj. Poczekaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mama, dawaj mocno!
<laughs> Mama, dawaj.
Jakbyś chciała mnie zanurzyć w wodę.
Z miejsca.
Jakbyś chciała mnie utopić.
Bliżej, bliżej. Spod tego. Wybij się nogami, dawaj.
Nie, bark mnie boli.
A, dawaj, dawaj.
A.
Nie da rady? O, okej, okej.
Boli chyba.
Tu ta złamana?
Oh my goodness. Moje...
Tu to poczułaś ją?
Yy, bardziej na tym pierwszym ja poczułam niż na drugim.
Dobra, wybiłem się.
Co ty mówisz?
Dawajcie szybko dalej.
Niko tutaj.
Siłują się. Oni się siłują, dzieci. Szybko.
Ja już odpadłam.
No, to jest trudno. Mocno się wybij, żebyś ten. No.
Nie, to już nie dam rady.
Aj, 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 aj. A jeszcze raz spróbuj nogami z całych sił.
A już teraz, moi drodzy, zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie
Jak najniżej nogi i wybij się z całych sił. Dobrze, dobrze. No i brakuje ci sił.
Mogę się pochylać do przodu.
Julia, spróbuj.
na wspólny taniec z Karoliną Jakubczyk.
Nicole oszczędza tą złamaną rękę.
Je, yeah, brawo!
La! To była moja ulubiona piosenka, jak przyszłam do Polski. Słyszałam na... u babci na festynie.
Tą ręką.
No
Dawaj, Nikola, dawaj, dawaj. Ugh. Czemu jedną ręką? Nie, a na dwie? Na dwie.
Brawo! Trochę za słaba jest. Tu ma za mało.
No dawaj. Ostatni level.
Teraz ja mam nawet niżej niż ja to miałam tutaj. Spróbuj jedną ręką najpierw.
Będę na Natalię, bo to przewiniała.
Yeah. Dawaj na wysoki poziom idziemy.
No i
No dawaj.
nagrywam chyba, nie?
Oj, to już nie da rady.
Znów, mocno. Jestem z tobą. Ach.
Uwaga.
Teraz tata może się poczuć jak ty.
Tak, tylko to musi media.
Nie dam rady.
Patrz na Natalię.
To dla nas.
No.
Więc jesteś silna.
Kola, to jest dla ciebie twoją wysokością.
Brawo, Nati! No to patrz. Ach, nie, poczekaj. Jeszcze raz. Proszę. Nie. Ja! Ale patrz na to. Patrz ile mam patrz, patrz tylko ile.
Do przodu się pójdź Do przodu, do przodu. Do przodu, do przodu, do przodu, nie bój się, do przodu.
Mama się trzyma!
Tak, brawo. Super. No tak, Mysio, pięknie.